Tuż przed wyborami paliwo na stacjach nagle staniało. Inflacja cudownie spadła, a stopy procentowe obniżono w sposób, który zszokował ekonomistów. Przypadek? Wielu uważa, że nie. Że władza manipulowała danymi i cenami, by zdobyć głosy. Państwowy Orlen trzymał ceny benzyny sztucznie nisko, mimo drożejącej ropy, przez co paliwa zaczęło brakować. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego litr benzyny w Polsce był tańszy niż w sąsiednich krajach, bo ktoś nacisnął magiczny guzik. A tuż po wyborach ceny skoczyły o kilkadziesiąt groszy. Szef banku centralnego z nominacji rządzących zrobił gigantyczne, nieuzasadnione cięcie stóp o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta. Akurat miesiąc przed wyborami. Opozycja grzmiała o cudach na wrześniowym Orlenie i kampanii za nasze pieniądze. Wyobraźmy sobie, że w przyszłości takie sytuacje blokuje A I ekonomista, niezależny algorytm pilnujący, by spółki Skarbu Państwa działały rynkowo, a decyzje banku centralnego były oparte wyłącznie na modelach ekonomicznych, nie kalendarzu wyborczym. Taki A I prezes Orlenu powiedziałby: nie obniżę cen paliw poniżej kosztów, bo to grozi brakiem zaopatrzenia. I politycy nic by mu nie zrobili. A I prezes N B P rzekłby: czekamy z obniżką stóp do realnej poprawy inflacji, bez oglądania się na sondaże. Fikcja? Pewnie tak, bo kto by oddał taką władzę maszynie? Ale to pokazuje naszą utraconą wiarę w ludzką bezstronność. Skoro rzeczywistość dostarcza takich przykładów, coraz więcej osób może postulować więcej algorytmów, mniej polityki w gospodarce. Oczywiście byłoby to trudne. A I też ktoś musi zaprogramować, a rządzący mogliby ustawiać parametry. Jednak wizja bezstronnego, nieskorumpowanego ministra A I od finansów jest kusząca, gdy przypomnimy sobie przedwyborcze cuda na stacjach i w tabelach. Co ty na to? Zaufano by w Polsce ekonomicznemu A I bardziej niż ludziom?